A ja nie wiem, podołamy? To tu mają być 3 lampy? Myślisz, że to tak prosto pójdzie? Tylko czy to nam nie spadnie wszystko w pizdu?
Dzień dobry, witam Was na naszej budowie. Jestem Natalia.
A ja jestem Przemek, od 2 lat razem budujemy dom.
Dzisiaj będziemy się zajmować dokończaniem tego sufitu podwieszanego. Mamy już gotowy cały stelaż, teraz zostaje już tylko przykręcić płyty. Mamy nadzieję, że to będzie szybka akcja, bo nie mamy dzisiaj za dużo czasu.
No i nie mamy też tego podajnika, więc będziemy musieli sobie jakoś poradzić.
Więc ja będę tym podajnikiem. Ja będę.
No ja też, bo ja muszę trzymać i kręcić, więc nawet mam gorzej.
Ogólnie płyty już mamy wycięte, bo Przemek to wcześniej zrobił. Tutaj mamy nasze narzędzia, czyli krzesło i drabinę.
To co? Próbujemy to przykręcać tak po prostu. Może podnosimy to i przykręcamy. Dechę jakąś będziemy podkładać pod to, żeby nam to nie spadło.
Wiesz co, moim zdaniem może zacznijmy... Poczekaj, bo co z tymi otworami wszystkimi? Kiedy to zrobimy?
No, założymy płytę i wtedy wywiercimy.
A będziemy wiedzieć, gdzie co jest?
No przecież tu od tej strony będziesz widzieć.
To ja bym zrobiła tak, że dajemy płytę w czterech rogach i na środku przykręcamy.
Ale to nie, to po jednym wkręcie to nie będzie trzymać, to trzeba połapać.
Tak, ale na początek. I wtedy już nie musimy tak trzymać, no nie?
A no to tak, no tak, tylko że to myślisz, że to tak prosto pójdzie? Chyba że tu coś znajdę jeszcze, czekaj, tu czasem są takie ciekawe fanty. Ej, a poziomica, o, już coś jest, patrz. Ją jakby podłożyć, o, na tym krześle nawet, patrz. To już jest coś. Tylko tam jeszcze coś takiego, o, albo ten kawałek, patrz. Tylko czy to nam nie spadnie wszystko w pizdu, jak i tak oto. No żeby nie podpierało w jednym miejscu, cholera wie, czy to nie pęknie. O, i tu na tym płyta jeszcze. No to tak, żeby tylko nie spadło, bo potem ja już sobie docisnę i przykręcę, nie? Co myślisz?
Czyli tak, chcesz dać to i na to jeszcze płytę?
No.
A w jakim celu to dajemy?
No żeby nie podpierało w jednym punkcie, bo jak podeprzesz tak płytę i będzie napierało, to ją złamie.
Najpierw będzie płyta i na to będzie to.
No.
No ja pytałam, czy będziesz to i na to płyta. Powiedziałeś, że tak.
No bo to i na to płyta.
No a ja pytałam odwrotnie.
A jak, po co to pod spód?
No właśnie nie wiem, dlatego pytam.
Albo dobra, patrz, pomożesz mi to wynieść.
Mhm.
Ty wejdziesz tu, no nie? I ja to przeniosę tak, że ja to sam wyniosę, a ty tylko podstawisz wtedy z tamtej strony, podasz mi.
Ale czym mam to postawić? Tą wasserwagą?
No ty mi tamtą, no. No nie, no musisz tam jednak przytrzymać z tyłu.
Czekaj.
Trzymasz?
Trzymam.
No ej, to nie podnoś, ej, trzymaj, a nie podnoś.
A, sorry. Trzymam. Trzymasz? Podnosimy?
No. Hop, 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 hop.
Do rogu?
Tak, do ściany od razu, do samej góry.
Dobra.
Jest. No i teraz podkładaj to.
Dobra.
Tylko szybko, bo to ciężkie jest.
Wiem.
I na krzesło. Stoi?
Czekaj, ja to muszę... Tutaj?
No tutaj.
No dobra, to trzymaj.
No to przesuń po prostu. Nie musi.
No nie, bo ja to na nodze trzymam.
No to połóż na krześle.
Nie dostanie.
No ale połóż, to niech se opadnie. Matko jedyna, no bo mnie barki bolą, no.
No.
Ja też nie jestem jakimś Hulkiem, kurwa, żeby to trzymać w nieskończoność.
No dobra.
Musisz jeszcze coś tam chyba podłożyć.
No teraz trzymam ręką.
Na bucie?
Nie, na razie.
No to nie będzie. No nie będzie, bo musisz mi wkrętarkę podać. Połóż to na tym krześle.
Tak?
No tak, i zejdź, tylko nie zrusz tego. Połóż mi ją na drabinie. A to masakra.
Kurczę, to nic nie trzyma tak szczerze.
No to no trzyma, żeby nie spadło.
Patrz. No ale o to.
No to wolisz łapami trzymać? Dasz mi radę podać tą wkrętarkę, czy nie?
Tak. Mam to przyłożyć do końca, czy nie?
No. Zajebiście, jeszcze mi kurwa wkręty lecą. Teraz nie można ruszać, bo go wyłamie. Trzymasz?
Trzymam.
Głową se podeprzyj tak jak ja.
Jak? Ja nie dostanę głową.
To musisz jakoś wytrzymać. No i daliśmy radę.
No i dobra, mamy pierwszą płytę wkręconą. Poszło nam nawet całkiem sprawnie.
Jak bez tego podajnika, to nawet ja jestem zadowolony.
No, ja myślałam, że dłużej nam to zejdzie, że będzie nam się coś nie udawać, że nam się ta płyta złamie i że w ogóle będzie masakra, a tutaj patrzę, 10-15 minut i już jest gotowe. Więc myślę, że naprawdę bardzo szybko nam to pójdzie, ale nie chcę zapeszać.
Szybciej nawet. Nie, nie zapeszaj. Kurde, no to trzymać się trzyma, ale nie wiem, czy to więcej nie napierdzielić tych.
Myślę, ja nie wiem, czy nie za dużo ty dajesz.
Że za gęsto?
No. No.
O, tu dam jeszcze jednego może, co?
Ale fajnie to już będzie wyglądać, no nie?
No. Dobrze, że ta płyta jest w takim kolorze tynków, to się tak nie odznacza.
No, no. Więc tak, mamy już gotową tą pierwszą płytę wkręconą. Teraz pora na otwory. Szukamy otwornicy, bo potrzebujemy głównie wywiercić otwór na rekuperację. No i później na te kable, czyli około 3 takie malutkie otwory, jeden większy.
To będzie za gruba.
Nie, git to będzie.
Gruba mi się wydaje, patrz. Że tu peszel już nie wychodzi, tylko sam kabel.
Za cienko.
No nie wiem, czy za cienka taka. Dajemy tym?
A nie to, może to większe wiertło, co wierciliśmy te dziury na górze.
No to gadaj, gdzie ty to chcesz.
No na środku mniej więcej, żeby był, no nie?
No to
Jak szeroki jest ten ta wnęka?
192. Z tego, co liczyliśmy, no to jak tu masz tę kropkę, no to ja bym gdzieś o tu dał, nie?
Bo kamerę. No, chodzi mi o to, żeby to było na środku, no nie mniej więcej. Bo ile ma być? 3 czy 2?
Co, dwie? Tu i tu i tam dwie, nie?
A ta trzecia?
Jaka trzecia? To jest druga.
Tutaj?
Nie ma tam.
A to co to jest?
To tu mają być trzy lampy?
No, albo ten access point, bo tu jest napisane access point.
No. Czemu mi bijesz?
No, zaznacz 118. Szybko, bo ja nie 118.
Co mam zaznaczyć? No to wychodzi na profilu, to na pewno ci tu nie wypuszczę.
No to daj nam ile...
116.
No, możemy tu. I od tamtej strony też damy 116.
Tylko 116.
Dobra, a ta rekuperacja?
To zaraz na czuja zrobię, tylko czekaj.
No to właśnie dlatego mówiłam, żeby policzyć, jaka jest odległość.
Ale nie!
No jak na czuja?
No zaraz ci wytłumaczę wszystko, Natalia, ty po prostu musisz myśleć do przodu, tak jak ja. Popatrz.
Ty to myślisz chyba do tyłu. Moim zdaniem.
50. Jest do początku rury.
Od czego?
Początku profila. Się zaczyna rura.
No to zaznacz.
No to zaznacz. Lampa tu. A reku zaczyna się.
Środek z tej strony.
Tak, tak. No bo tak był.
Przemek, no kurwa, krzywo chcesz mieć potem.
<laughs> No bo tak było wcześniej mierzone, to po co będę 5 razy to mierzył?
No daj, daj, ja se to pomierzę.
94.
Przemek.
99.
No to daj tam na równo.
No matko z córką. Co ja... To czekaj. To tu trzeba dodać 2 i tu odjąć 2.
2,5.
No to 2.
2,5.
No nie wiem. No bo ja ten profil tak nie do końca na środku tu chyba dałem, ten co wzmacnia, wiesz?
Trudno.
No ale to nie trudno, bo jak się wie.
To w profilu wytniesz.
Na pewno.
Na pewno.
Dobra.
Mamy już gotowe te otwory pod kable. Jeszcze zostało nam wywiercić otwór na rekuperację. Ona jest gdzieś tutaj, mamy zaznaczone, gdzie się zaczyna. Nie wiem, czy uda nam się wywiercić go idealnie. Mogliśmy sobie w sumie wcześniej, tak jak ja mówiłam zresztą, odmierzyć, gdzie to się będzie zaczynać, gdzie się będzie zaczynać ten otwór. No ale nie zrobiliśmy tego, więc teraz musimy tak trochę po omacku to robić.
Patrz, znalazłem taką.
To za małe będzie.
No. Tu się miała zaczynać.
Daj troszkę tak, no nie wiem, kilka milimetrów od tego, jak się ma zaczynać, żeby w środek wpadło.
Nawet nie będę wiedział. Bo to od razu wpada jakby w środek tej rury, a ona jest...
No to nie, wierć tak do czasu, aż poczujesz ten papier i wtedy po prostu ściągniemy samo to, a papier może zostać.
Ale bo tu jest... O.
No tyle, tyle. No i teraz możesz to wyciągnąć, nawet nożykiem. Przynieść ci nożyk? Widzisz? No i potem sobie tylko poszerzymy.
A, nawet to poszło. A ja nie wiem, podołamy? Co ja tam uwadzam?
Nic. Co ty robisz?
I co ja to wymyśliłem?
<laughs>
<laughs>
Czekaj, bo ja muszę to podtrzymać.
Ale czekam.
Ale trzymaj mi to.
Trzymam.
I do góry daj, o tu. Dobra, trzymasz?
No.
Trzymaj. Daj, ja chcę wkręcić.
Kurwa. No już teraz szybciej. Jeszcze daj tempo. Stop. I teraz powolutku, żeby tylko papier. Dobra. O, super. Tylko co, może być tu na przykład w tę stronę?
Tak się prezentuje nasz sufit. Mamy już przykręcone wszystkie płyty. Dodatkowo zrobiliśmy otwory i przepuściliśmy prąd. Tutaj w tych dwóch miejscach będzie światło. Tutaj dodatkowo też będzie światło. Tutaj będziemy mieć rekuperację, to musimy jeszcze troszkę wywiercić. Żeby tam nic nie weszło do środka, zakleiliśmy ją taśmą. No i tutaj będziemy mieć access pointa. Tutaj z przodu jeszcze zasłoniliśmy to właśnie karton gipsem. Trzeba tutaj troszkę to obciąć, nie wygląda to jakoś super, ale tu jeszcze będzie narożnik, więc będzie to git wyglądało. No i tak to się prezentuje z przodu, tak wygląda to z góry. No my jesteśmy zadowoleni. Tutaj jeszcze będziemy to obrabiać, wiadomo. Tutaj troszeczkę nam się to schowało tak mniej więcej na pół palca, ale myślę, że bez problemu damy radę to wyrównać.
Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam podobało i koniecznie dajcie łapkę w górę, subskrybujcie.
Widzimy się w kolejnym filmie.